dwudziestego ósmego czerwca Polacy poszli do urn wyborczych, aby oddać głos w wyborach prezydenckich na jednego spośród jedenastu kandydatów. W pierwszej turze wyborów zwyciężył Andrzej Duda, jednak nie uzyskał wymaganej do zwycięstwa ilości głosów. W drugiej turze wyborów prezydenckich zmierzą się ze sobą Andrzej Duda oraz Rafał Trzaskowski. Wybory na terenie gminy Sędziszów Małopolski przebiegły bez zakłóceń, niemniej komisje wyborcze miały bardzo dużo pracy w związku z dużą frekwencją, mówi sekretarz gminy Sędziszów Małopolski Jan Maroń.
Na terenie naszej gminy odnotowano frekwencję sześćdziesiąt osiem i pół procent, gdy w powiecie, w skali całego powiatu ona wyniosła sześćdziesiąt siedem procent, w skali województwa sześćdziesiąt jeden i pół procent, w skali kraju sześćdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych procent. Wobec powyższego ta frekwencja w naszej gminie tutaj jest taka, no, przodująca i była ona największa spośród wszystkich gmin powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Wydawało nam się w, po wyborach do Sejmu i do Senatu w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, wówczas frekwencja wyniosła sześćdziesiąt trzy procent i wydawało nam się, że tego pułapu trudno będzie, że ten pułap trudno będzie przekroczyć. Natomiast okazało się, że w wyborach prezydenta w tej pierwszej turze ten pułap został przekroczony o pięć procent.
Jak głosowali mieszkańcy gminy w pierwszej turze?
Mieszkańcy naszej gminy udzielili zdecydowanego poparcia prezydentowi R P, panu Andrzejowi Dudzie, który w liczbach bezwzględnych w skali naszej gminy uzyskał dokładnie osiem tysięcy dziewięćset dwa głosy, co na procenty przekłada się blisko siedemdziesiąt procent. Drugi, jeżeli możemy tutaj mówić o takim rankingu w, w naszej gminie, był pan Rafał Trzaskowski, który uzyskał tysiąc trzysta dwadzieścia pięć głosów, później pan Krzysztof Bosak tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem i pan Szymon Hołownia z poparciem wyborców naszej gminy w liczbach osiemset dziewięćdziesiąt pięć głosów.
Głosowanie korespondencyjne było metodą alternatywną dla oddania głosu w lokalu wyborczym.
Zamiar głosowania takiego zgłosiło stu dwudziestu trzech wyborców w naszej gminie i my dostarczyliśmy poprzez pocztę pakiety wyborcze. Do lokali wyborczych nie wróciło tylko cztery pakiety wyborcze, czyli najprawdopodobniej albo wyborca zapomniał, albo zostawił no, w domu ten pakiet wyborczy. Natomiast cały czas się uczymy tego głosowania. Niestety były błędy. Zdarzały się takie sytuacje, że do obwodowej komisji wyborczej wróciła koperta zwrotna, ale nie było w środku w niej karty do głosowania. Były również sytuacje takie, że obwodowa komisja wyborcza otrzymała kartę do głosowania w kopercie, ale nie było oświadczenia o tajnym i osobistym głosowaniu.
Ale tak zakładam, że około osiemdziesiąt procent wyborców, którzy skorzystali z głosowania korespondencyjnego, swój głos oddali poprawnie.
Według danych z wszystkich obwodów w Polsce Andrzej Duda uzyskał w zaokrągleniu czterdzieści trzy procent głosów, Rafał Trzaskowski trzydzieści procent, poinformował we wtorek trzydziestego czerwca przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej Sylwester Marciniak. W niedzielę dwunastego lipca odbędzie się druga tura wyborów.
Lokale wyborcze będą czynne, tak jak zawsze, od siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. W tej drugiej turze wyborów będziemy dokonywać wyboru spośród dwóch kandydatów na prezydenta, którzy w pierwszej turze wyborów otrzymali największą liczbę głosów, czyli pan Andrzej Duda i pan Rafał Trzaskowski. Będziemy mieć kartę głosowania zdecydowanie mniejszą, formatu A pięć i swój głos oddamy poprzez postawienie znaku X w kratce obok tego kandydata, któremu udzielamy poparcia.
Na terenie gminy Sędziszów Małopolski utworzono dwadzieścia trzy obwody głosowania, dwadzieścia jeden stałych, które zlokalizowane są w szkołach, domach ludowych oraz dwa odrębne w Domu Pomocy Społecznej w Rudzie oraz Szpitalu Powiatowym w Sędziszowie Małopolskim.